Dzisiaj będzie na żywca, mam tylko kilka minut, aby opowiedzieć Wam o tym samochodzie, a jest to nowy Jeep Avenger cztery X E, przybysz z tyskiej fabryki tej marki, który wprowadza napęd na cztery koła w najmniejszym modelu Jeepa. Co warto o nim wiedzieć? Przede wszystkim po pierwsze, mamy dużo agresywniejszy wygląd. Zobaczcie, jak zmienił się przedni zderzak. To są charakterystyczne metalowe kły, które są jednocześnie hakami holowniczymi. Mamy też opony all-terrain, czarne felgi i czarne nakładki na progi boczne. Wszystko po to, aby kamienie nie uszkadzały tego samochodu. To samo tyczy się dolnej części zderzaka. Ona jest nielakierowana, tak więc w razie uszkodzeń będzie tańsza w naprawie. Co jeszcze? Pod maską kryje się silnik jeden dwa Mild Hybrid, oczywiście to jest PureTech, tylko nowej generacji, który oferuje tutaj sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, czyli to jest wersja, którą znamy już z innych samochodów tej marki. Ale największa zmiana zaszła z tyłu, a dokładnie przy tylnej osi, gdyż tutaj debiutuje silnik elektryczny, który ją napędza. Ma dwadzieścia dziewięć koni mechanicznych i generuje, uwaga, uwaga, aż tysiąc dziewięćset niutonometrów momentu obrotowego. Tak więc nie ma tutaj fizycznego połączenia pomiędzy przednią a tylną osią, a za wszystko odpowiada elektronika. Mamy przełącznik trybów Select Terrain, który pozwala na odpowiednie ustawienie napędu, natomiast maksymalny rozdział mocy między przednią a tylną osią to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak więc powinno to wystarczyć w jakimś lekkim terenie. Co jeszcze warto wiedzieć? Prześwit nieco zwiększono, wynosi on dwieście dziesięć milimetrów, a co ciekawe głębokość brodzenia to jest czterysta milimetrów, czyli czterdzieści centymetrów w wodzie możecie spokojnie śmigać, nie będzie problemu. Z tyłu też mamy tutaj, widzicie, hak holowniczy, który z detalem, też czarny plastikowy zderzak, który łatwo będzie naprawić w razie uszkodzeń, tak więc pod tym kątem wygląda to całkiem nieźle. Co jeszcze dodatkowo trzeba tutaj, e, dodać? sto trzydzieści sześć koni mechanicznych oferuje cały napęd. Tylny silnik nie dodaje mocy do jednostki spalinowej, natomiast faktycznie wspomaga ją przy przyspieszaniu za sprawą trybu e-boost, który pojawia się w ustawieniu Sport. Tak więc dzięki temu ten samochód osiąga setkę w dziewięć i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wnętrze tutaj bez większej rewolucji. Mamy łatwo zmywalne materiały, charakterystyczny schowek z taką oto, widzicie, nakładką, która jest magnetyczna, napis cztery X E i design, który w zasadzie tutaj nie zmienił się względem standardowych wariantów Avengera. Dodajmy jeszcze informacje na temat produkcji. Ta ruszy w czwartym kwartale, wtedy też ruszą zamówienia na ten samochód, a pierwsze egzemplarze pojawią się u klientów na początku przyszłego roku. A i na sam koniec zobaczcie, ten czarny element tutaj na masce to jest naklejka, która ma sprawić, że do wnętrza będzie wpadało mniej promieni słonecznych. Czyli nie będą się one odbijały do kabiny. To jest też opcja, można ją dokupić później po zakupie samochodu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego auta, huh, w trzy minuty uwinąłem się z prezentacją, zadawajcie je w komentarzach. To oczywiście jest pierwszy pokaz, zobaczcie, ile ludzi tutaj próbuje się dobrać do tej maszyny. Tak więc w skrócie wam opowiadam o tym, co będzie oferował nowy produkt z fabryki w Tychach.